Także witam Was w kolejnej eksploracji. Jest to opuszczony młyn. Właśnie weszliśmy do środka. Zachowało się trochę wyposażenia. <clears throat> Jakieś szafki. Puste już. Tutaj jakieś drzwi stare. Położone na szafce i widać spray. Ktoś malował graffiti, ale już odchodzi od ściany. Tutaj zachowały się jakieś przewody. Gumy. Tutaj ja mam jakiś stary fotel. Tam też coś jest, ale zaczniemy sobie tutaj.
No, wszedłem tu uważaj i to bardzo.
No, o, widzicie? Są stare maszyny. No, zawala się podłoga, także może lepiej tam nie idźmy, ale widzicie, jak to wygląda. <clears throat>
Dobra, schody są jeszcze w dobrym stanie.
Pełno maszyn. Co, przejść tam, czy?
No, tylko tak ostrożnie, uważaj. A, tędy można wejść chyba przez to.
Aha.
No i tam
No, bardzo tutaj trzeba uważać, bo jest niebezpiecznie.
Uważaj, tylko to maszyna.
Ale są te maszyny. Tak jak widzicie. Pełno ich jest, chyba z 5. Nie, 4? Tak, 4 maszyny. Schody są jeszcze w dobrym stanie. No, powiem wam, że bardzo ładnie to wygląda. Jesteśmy tutaj pierwszy raz. Znalazłem to na stronie UrbexyPL i na <clears throat> DesolateZone. Nie będę podawał miejscowości, ale może ktoś będzie wiedział, gdzie to jest. Tamtędy było wejście, a my się pchaliśmy inaczej. Gdzieś ty tu stanął na tym? O kurde. O szkur.
Ja znowu lampę nie wziąłem.
Ja mam lampę, ale to mało mi jest o wiele lepsza. Kolejny młyn. Maszyna znaczy.
Trzeba tak chodzić, dlatego nie chciałem tu za bardzo jechać, ze względu na ten stan, bo...
Wiem, ale zawsze coś, jakiś urbex. Ciekawy.
Tam już nic nie ma ciekawego.
No jeszcze na dół jest.
Gdzie?
Na dole coś jeszcze jest, dlatego ja się tu boję chodzić.
A na dół nie wejdziemy, no bo nie ma jak.
Może jest od pola jakoś.
Tutaj na górę ja bym się nie pchał.
No to wejdziemy tamtymi schodami.
Ewentualnie no właśnie tak, tam obok. Dobra. Także wbijamy na strych. O ile to tak można nazwać strychem.
No chyba było już
Traktor jakiś czy pociąg. Dobry stan tych schodów?
No.
No to wchodzę.
Co?
W ogóle tu jesteśmy na rowerze, dlatego trzymam kask w ręce.
Bardziej idź z boku.
Tu?
No. Nie stawaj na środku.
Dobra. Oż kurde, ale to pięknie wygląda.
Jakieś właśnie ciągi czy
Się trochę boję tu stawać. Ale...
też się tu boję chodzić.
Jest pełno tego pyłu.
Z tego co wiem, to da się wejść na dach.
Białego. Jak?
Dawid był.
A wejdziemy?
No, tu, no.
Jakby się udało wejść na dach, to bardzo fajnie. No. Słaby stan ma ta podłoga. A może byśmy...
No.
Chociaż Dawid nam teraz nie odpowie, jak wejść. Tam się da jeszcze na górę wejść.
No da się, da się.
A już nie będziemy chyba wbijać, chyba że chcesz.
Idziemy.
Kolejna maszyna.
To na pewno nie tędy.
<clears throat> No nie, i pełno śmieci.
No.
<clears throat> Dobra, może przejdź pierwszy.
Wszystko z drewna to jest powiedziane.
No. Podłoga tak samo drewniana.
Fajnie, że tych maszyn porozkładano.
Aha, bo ten...
O, tutaj to już nie podoba mi się to. Co?
Że może lepiej się nie pchajmy, no bo... O kurde.
Czekaj, nie wchodź jak ja wchodzę.
Właśnie ja stanąłem na desce i ona mi się prawie załamała pod nogą. Jest tutaj trzym.
Patrz, chodź tak jak ja, po bokach.
Ja pierdzielę, no to ja nie wiem, czy wejdę.
Bo tu już jest chyba na ten dach. No.
Ona mi się chyba załamie.
Dlatego tu nie chciałem wiedzieć, gdzie to jest tam.
Gdzie ty tu stawiłeś nogę? Ona mi się tutaj zaraz załamie.
Nie. Zobacz.
Powiem wam, że stan jest tragiczny, ja się boję tutaj stawać.
Tam jakaś drabina.
Ale ta podłoga drży, ja pierdzielę, masakra. Tu mamy maszynę.
Co to ma być na ten dach? No to jest chyba...
Co, nie wbijamy na dach.
A jak myśmy tam wchodzili, to nie było jeszcze innych schodów? Tam, w sensie tam, gdzie cały czas chodzimy?
Właśnie... No kurde, właśnie nie wiem.
Gdzie był?
Właśnie nie wiem.
Ja.
Ale chyba nie. Mi się śmiać chce czy płakać?
To jest tak niebezpieczne, że to hit normalnie.
Hit sezonu.
Nie ma tu schodów.
No to nie wchodzimy, no bo ja nie będę ryzykował życiem.
No nie wiem, no tam to nie wyglądało być schodów. Tu już ja się boję chodzić, dopiero tam wyłazić po takich tych. Opóźniałem wszystko.
Dobra, schodzimy stąd szybko, bo ewentualnie można jeszcze obejść to.
Może jest gdzieś drabina.
Obchodzimy to? O kurde. Jest masakra. Nie będę przeklinał, ale nie powiem jak. Jest tragedia.
Także co? My spróbujemy znaleźć wejście na dach i za chwilę się z wami widzimy. Dobra, jesteśmy po krótkiej przerwie. Idziemy szukać tego wejścia na dach.
Nie wiem, gdzie tu wejść.
Terytorium Sierściucha. Jeb. Jakieś dziwne teksty. Pewnie dzieciaków. Także raczej wejścia na dach nie ma.
Nie wiem, gdzie
No jest piwnica, ale jak się do niej dostać, no to już jest ciężej. Ewentualnie tędy, chociaż jest na kłódkę. Dobra, przełaź, bo ja chcę wejść tam.
Ale to jest jedno pomieszczenie, tylko i pełno pająków.
No to nie.
Znalazłem tutaj krzyża gdzieś, nie? Który siedzi. Jakiś, nie wiem, pajęczyna, on się...
Dobra, także co, jak widzicie, obeszliśmy cały młyn i wejście do piwnicy jest otędy, ale jest jedno pomieszczenie i pełno pająków, więc nie ma co się tam pchać, a drabina na dach jest bez zabezpieczeń, trochę w lichym stanie, słabym i jest za wysoko, jak widzicie, więc nie mamy jak do niej dojść. Także co, to by było chyba na tyle. Taki trochę niebezpieczny film, ale udało się go zwiedzić. <clears throat> I to by było na tyle. Jak wam się podobał, możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję. I widzimy się w następnym filmie. Siema.